Siemano widzowie, dzisiaj wam pokażę historię wszystkich mitycznych broni, więc zaczynamy. Mamy tutaj taki Infinity Blade. Tak on się prezentuje. Tak on działa. Oczywiście wszystkie miejsca w ekwipunku dobiera. Wszystko na hita. Zobaczcie na to. Taki koks był. Takie coś w ogóle było? What? XD. No ale nie wiedziałem o tym. Za dużo. Polecam wam wbić do tego ziomka. Taki ziomek Zylas, tak się nazywa. I mini Zylas też ma drugi kanał. Oj, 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 oj. Co tu się stało z jakością? Ja fajne widzowie to jest. To jest. Ciekawe jak to było, biło graczy. Aha, to jest podobne do tego miecza, dobra, rozumiem. Ja już rozumiem. Trochę słabsze. Oho, no. One teraz są, te miecze. Te miecze są teraz. Właśnie te. Star Warsów takich. Ciekawe, czy ten statek Star Warsowy do nas kiedyś dotrze. Bo jak na razie to się nie przemieszczę chyba w ogóle. Okej, 4 różne miecze. Parasolka, to było jedno coś fajnego. To było coś fajnego, pamiętam. To było złote chyba. Tak, to było złote. To tu nie jest mityczna broń, ale... Dobra. Okej. Jak to fajnie było. Tą parasolką można było, jak się skacze, to można było ją rozłożyć, z czego co pamiętam. Sorry widzowie, że dzisiaj nie ma takiego jakiegoś filmu normalnego, a po prostu mam aktualizację Xboxa i jak na razie nie da się normalnego filmu nagrać.
O, to było fajne, to było mocne nawet. Z czego co wiem. Te supermoce nawet były mocne. Szczerze chciałbym, żeby te Wolverine powróciły. Mamy tyle przecieki, że mogą powrócić kiedyś. Może w następnym sezonie. O, to by był kozak. O, widzowie. Ja liczę na to. On dźwięki fajne miał, co jest? Nie wiedziałem o tym. Unikać w ogóle można było tym. XD. Aha, to była tej pięść She-Hulk tej. Była podobna do Wolverina, bo też się leczyła chyba. Z czego co wiem. O. Też można było takie same rzeczy robić. Te ruiny fajne były. O, no. To był kozak. Mandalorianina. Snajpka. Ona była dobra nawet. W ogóle ile bomby wtedy waliły. To był kozak. Co jest? 191 w lepiej czy więcej. Dobra. O, widzę, zaraz aktualizacja Xbox sezonu. Dobra, to trwa jeszcze minutkę. To jest pokazane do 18 sezonu. Okej. Misje były fajne nawet. No. O. O. No i to wszystko. Jeszcze był mityczny minigun i mityczny ten karabin. I jeszcze w tym sezonie jest mityczny karabin termalny. I mityczny ten nowy AUG. Mityczny ten nowy PM. Ale oni to nie pokazali tego, ponieważ to było do 18 sezonu. No i co? To by było już na tyle. Zostawcie, widzowie, łapeczkę w górę, jakiś komentarzyk miły i subskrypcję z dzwoneczkiem. Pa, pa.